Star Darlings. Życzenia do spełnienia.
Nie wiem dlaczego, ale wszystkie Star Darlings myślą, że jestem totalnie pusta, bo bez przerwy mówię tylko o różowym kolorze, o chłopakach i o imprezach, ale o jasna gwiazda, ja naprawdę jestem wartościową osobą. Ała! Fluorańcze? A! Dziewczyny! Muszę zawołać dziewczyny! Szybko, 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 szybko!
Chodzi o coś różowego?
O chłopaków?
O imprezę?
Nie, przysięgam na gwiazdy! Patrzcie! Negatywna energia zaczyna niszczyć rośliny w Gwiezdnej Krainie!
O, kark.
Musimy coś zrobić, musimy coś zrobić!
Uratujemy je, Libby.
Oczywiście. W końcu jesteśmy Star Darlings.
Dobra.
Wow!
O jasna gwiazda, dziewczyny! Udało się!
Hej, tobie naprawdę zależy.
No tak! A teraz, skoro drzewa są całe i zdrowe, możemy tu urządzić przegwiezdną imprezę! Powiesimy różowe dekoracje, zaprosimy chłopaków ze szkoły gwiazd.
Idę stąd. Zaczyna się.
Juhu! Będzie po prostu przegwiezdnie!